Jest z nami zwycięzca kategorii plus, czyli tej najcięższej.
Rudziński Michał, e, jestem z Olsztyna, klub Sukces Olsztyn. To są pierwsze zawody, które jesteśmy tutaj w Kartuzach, bardzo miło i sympatycznie jest. No udało się kategorię najcięższą wygrać z, ze znakomym mistrzem e, Dariuszem Dowińskim, więc to jest podwójny sukces mój. Wygrana kategoria i, i wygrana z mistrzem, tak?
Jaki wynik uzyskałeś?
dwieście trzydzieści pięć kilo.
Naprawdę bardzo ładny wynik, tym bardziej, że bez, bez koszulki, także na, na najwyższym poziomie. Skoro udało się wygrać ze samym słoniem, to już dobry znak.
Tak, to jest, to jest duży sukces, bo to jest, e, nie ujmując, znakomity zawodnik w tej chwili. Nie jest w formie, generalnie zajmował się na pewno czym innym niż trenowaniem w tej chwili, bo z tego co mi wiadomo, to tam coś do Rady Miasta startował, więc przypuszczam, że to też jest spowodowane jego brakiem przygotowania, no ale zawody to zawody, tak? Nie ma tutaj tłumaczenia, to się przygotował, przygotował. Udało się z nim wygrać, fajnie, sympatycznie.
Zobaczymy, co będzie następnym razem.
Zobaczymy, co będzie razem.
Ty, ty będziesz pracował również nad formą, także twój wynik na pewno ulegnie zmianie. Jakie, jakie plany na najbliższe starty masz?
Powiem szczerze, że kończy się sezon dla mnie w tej chwili startowy. To były ostatnie zawody na zimę. Zaczynamy dopiero od sezonu wiosennego. Gdzieś w okolicach marca, marzec, kwiecień, maj, czerwiec systematycznie. Może przygotuję się do Mistrzostwa Polski w tym roku, bo do tej pory nie startowałem w sprzęcie specjalistycznym. Nie jestem zwolennikiem koszulek, więc staram się omijać takie zawody, ale chciałem po-, powalczyć z najlepszymi, więc nie mam innego wyjścia, jak zacząć treningi tylko w koszulce.
Życzę powodzenia. Dziękuję bardzo.